Zawszeoki, a czy nie jesteś za stara na slime? Hello! Cześć moi kochani, z tej strony zawszeoki. Mam telefon, ponieważ tutaj mam coś napisane. Słuchajcie, jest ciepło. Z tego też wynika mój strój, ponieważ poczułam lato, ponieważ jest dwanaście stopni na zewnątrz. Ja sobie myślę, o mój Boże, zaraz trzeba pompować basen i się iść kąpać. Słuchajcie, dziś jest odcinek, gdzie dowiecie się dużo ciekawych rzeczy o mnie. Będę robić taki odcinek raz w miesiącu, bo dzięki temu wy w komentarzach pod filmem będziecie mi pisać różne ciekawostki o sobie i dzięki temu będę mogła poznać też was. I to jest naprawdę super. A jako że każdy komentarz dostaje serduszko, to przeczytam zawsze każdy komentarz pod filmem, więc nie obijajcie się, słuchajcie tych ciekawostek o mnie i dziś wam wyjaśnię, ponieważ tych pytań jest najwięcej, dlaczego robię slime i czy tak naprawdę lubię ten slime, ponieważ wiele osób w to wątpi, ponieważ yy, <laughs> znaczy wątpi w to, ponieważ mam yy, nie tyle lat, ile by chcieli. Więc zostawiajcie łapkę w górę, komentarz oraz subskrypcję na moim kanale. Dużo nowych rzeczy się pojawia, więc mam nadzieję, że ten odcinek w niedzielę Wam się spodoba. Więc moi drodzy, zaczynamy od dziesięciu faktów o mnie, a tym jedenastym ekstra e, będzie wyjaśnienie Waszej ciekawości na temat slime. Fakt numer jeden, słuchajcie, fakt numer jeden jest taki, że e, lubię oglądać padający śnieg. Jestem osobą, która naprawdę kocha naturę, a jeżeli przychodzi zima i pomimo jestem największym zmarzluchem świata ever, totalnie, to naprawdę uwielbiam śnieg, padający śnieg, zimę i potrafię naprawdę czasami godzinami siedzieć w oknie, jeżeli przyjdzie taka pogoda do Polski i po prostu ją oglądam i oglądam, bardzo mnie relaksuje, naprawdę bardzo. Czy wy też tak macie? Fakt numer dwa, słuchajcie, fakt numer dwa jest taki, że jest też związany z śniegiem i jest naprawdę dla mnie bardzo śmieszny, mnie śmieszy, ponieważ bardzo lubię e, odśnieżać śnieg. Wiem, że to jest rzadkość w Polsce, ponieważ wiecie, no tego śniegu no nie jest za dużo, ale jak już jest, to naprawdę kocham go odśnieżać i zapewne zastanawia Was, gdzie Ty zawszeoki odśnieżasz śnieg, jak większość swojego życia spędziłaś w bloku. A w bloku zazwyczaj to robią inni ludzie, więc słuchajcie, moi drodzy, kiedyś jak byłam mała, moi rodzice kupili mi łopatę totalnie za dziesięć złotych, taką dużą, i razem ze swoimi koleżankami i kumplami, bo nie wiem, może mieliśmy po dziesięć lat, odśnieżyliśmy całe bloki, ponieważ wtedy, pamiętam, napadało śniegu i też były ferie, więc naprawdę było mega super. Fakt numer trzy! Fakt numer trzy jest taki, moi drodzy, że e, bardzo lubię sprzątać i naprawdę bardzo, ale to bardzo mnie to relaksuje. Naprawdę nie wyobrażam sobie, żeby mój dom lub to, gdzie żyję, albo nawet jak jestem w hotelu, ja to wszystko muszę posprzątać, naprawdę. Więc jeżeli jestem w hotelu i wiem, że sprzątaczka za mnie pościeli łóżko, to ja to zrobię, ponieważ ogromną frajdę mi to sprawia. A sprzątanie w domu i posiadanie w domu czystości yy, dookoła domu to jest naprawdę dla mnie bardzo ważne, tak mi się lepiej żyje, więc nie wiem jak Wy, ale ja kocham sprzątać, yy, Wam też polecam, naprawdę. Fakt numer cztery, o ile się nie pomyliłam w liczeniu. Fakt numer cztery jest taki, że nienawidzę zapachu ryżu. Słuchajcie, dla mnie zapach ryżu kojarzy mi się z tym, że musiałam go bardzo dużo jeść w dzieciństwie ze względu na fakt, że często bolał mnie brzuch, a ryż jest bardzo lekką potrawą. Tylko i, tylko i wyłącznie nienawidzę zapachu ryżu, ale ryż już sam sobie zjem. Jednak bardzo mi się źle kojarzy, bardzo mi się robi niedobrze na zapach ryżu i naprawdę jeżeli gotuję w kuchni ryż, to wstrzymuję oddech. Fakt numer pięć, słuchajcie, fakt numer pięć jest taki, że nigdy w życiu, nigdy w życiu nie miałam swojego pokoju. Słuchajcie, w większości przypadków yy, mieszkałam w bloku z kimś przez całe swoje życie i w sumie naprawdę przez chwilę tylko miałam swoje mieszkanie. To nie było naprawdę tak długo w porównaniu do tego, że dwadzieścia lat mieszkałam w bloku i ten pokój dzieliłam z siostrą i bratem. Więc naprawdę jest mi bardzo przykro, że nie miałam swojego pokoju, bo to było moje marzenie z tych wszystkich amerykańskich seriali, żeby mieć taki piękny pokój, który jest naprawdę z garderobą, z łazienką. Może kiedyś to marzenie mi się spełni, a może je spełnię po prostu swoim dzieciom. Kolejny fakt jest naprawdę bardzo dziwny i możecie mi w niego nie uwierzyć, ale jestem osobą introwertyczną i bardzo trudną społecznie. Może Was to dziwić, ponieważ nie mam problemu z rozmawianiem do kamery, nie zawstydzają mnie takie e, rzeczy i moja praca jest naprawdę dla mnie ogromną przyjemnością i potrafię nawet nagrywać wśród ludzi, ale normalnie naprawdę jestem osobą introwertyczną. Kolejna ciekawostka jest związana z żywieniem. Słuchajcie, uważam, że e, oliwki to największe zło na świecie. Nienawidzę jeść oliwek, nienawidzę ich smaku, ich zapachu i uważam, że osoby, które jedzą oliwki, oczywiście dystans, są dziwne. To jest taki żarcik, bo naprawdę oliwki są najbardziej ohydne. Jeżeli jest tutaj ktoś, kto lubi oliwki, naprawdę podziwiam Cię. Kolejny fakt o mnie, to przyznam szczerze, że od kiedy pamiętam, to całe życie boli mnie brzuch. Jest wiele produktów, których naprawdę nie mogę jeść, na które muszę uważać, które sprawiają, że na, na przykład jedzone po pewnej późnej godzinie sprawiają, że boli mnie brzuch całą noc, więc naprawdę yy, w moim grafiku żywieniowym na, muszę dużo uważać. Taka ciekawostka za czasów szkolnych i kolejny fakt o mnie, chyba to jest dziewiąty fakt o mnie, słuchajcie. Pierwszy swój telefon w życiu miałam w drugiej gimnazjum i co najlepsze, nie korzystałam z niego, bo totalnie go nie potrzebowałam. Słuchajcie, to był taki Samsung rozsuwany. Był genialny, mama mi opowiada, że kiedyś go zgubiłam, ale żeśmy go znaleźli. Ale słuchajcie, naprawdę w tamtych czasach, kiedy ja chodziłam do szkoły, nie do końca były nam potrzebne takie rzeczy. Nie korzystaliśmy z takich rzeczy, a raczej ja jeszcze tak nie potrzebowałam, ewentualnie tylko i wyłącznie mama, i, znaczy moi rodzice go mi kupili. Jakby się coś niechcący stało, do szkoły miałam troszeczkę daleko, w tamtych czasach, więc na wszelki wypadek go zawsze miałam przy sobie, ale no w sumie to nie korzystałam, może wysyłam siedem es em esów na miesiąc, znaczy gdybym go miała teraz i była w gimnazjum, to na pewno by to wszystko inaczej wyglądało, no ale w tamtych czasach totalnie z tego nie korzystałam. Chyba najbardziej telefon mi się przydał na studiach. I dziesiąty fakt o mnie, zaraz będzie fakt ekstra i mam nadzieję, że wytrzymaliście do tego momentu, ponieważ naprawdę yy, mam nadzieję również, wiem, że się powtarzam, yy, dowiedzieliście się różnych ciekawostek o mnie i mam nadzieję, znowu powtórka, że dowiem się różnych ciekawostek o Was w komentarzach, zanim tam zejdę po tym filmie. Słuchajcie, ostatnia ciekawostka jest taka, mam nadzieję, że nikogo nie obrażę taką ciekawostką, yy, ale jako mała dziewczynka, nie wiem czemu i nie wiem z jakiego powodu, może mi się tylko wydawać, bardzo lubiłam, znaczy do dzisiaj również lubię to święto, i, i święto zmarłych. <laughs> Wiem, że to jest bardzo dziwne. Moja mama, pamiętam, yy, bardzo się, może nie tak bała, ale była lekko zdziwiona, ponieważ miałam taką tendencję, że na przykład odliczałam do święta zmarłych, kiedy będzie to święto, zaraz wam wytłumaczę dlaczego. Rysowałam obrazki z grobami i ze zniczami i wydawało mi się to ekstra. Wiecie, być może też jako mała dziewczynka nie straciłam jeszcze jakoś bardzo bliskiej osoby, jak typu mama, siostra i dziękuję naprawdę za to Bogu, więc może też to przeżywałam to święto w inny sposób. Ale potem mama mi wyjaśniła, że razem z moją siostrą zawsze czekałyśmy, ponieważ jarało nas zapalanie zniczy i zabawa zapałkami. <laughs> Więc przyznam się, że to święto mi się dzięki temu dobrze kojarzyło, do dziś mi się dobrze kojarzy. Też święto zmarłych dla mnie już dzisiaj jest takie, że naprawdę bardzo dużo spotykam znajomych na cmentarzu, wiele uśmiechniętych twarzy. Wiem, że to jest święto zmarłych, powinni, wiele osób przeżywa to na swój sposób, jednak to jest ten dzień, kiedy ja zjeżdżam do swojego miasta rodzinnego, spotykam naprawdę dużo osób i na swój sposób bardzo, ale to bardzo mnie cieszy. I teraz ta ciekawostka o slime, jedenasty fakt. Przygotujcie się, usiądźcie w fotelu, weźcie popcorn i słuchajcie mnie dalej. To wygląda tak. Jest wiele pytań. Zawszeoki, a czy ty naprawdę lubisz ten slime? Zawszeoki, a czy nie jesteś za stara na slime? Hello? Boże, stara baba bawi się slime. Jak tak można? Słuchajcie, wyjaśnię Wam to wszystko teraz. Mam to gdzieś, jeżeli ktoś mówi o moim wieku, ponieważ uważam, że nie ma nigdy w żadnej kwestii, i zapamiętajcie to sobie wszyscy, wyznacznika wieku, czy ktoś coś może robić, czy nie. Jeżeli jest taka osoba na Waszym świecie, to po prostu ją odsuńcie o siebie, od siebie, ponieważ będzie Was niszczyć psychicznie i mega dołować. Słuchajcie, mam to gdzieś, jeżeli jestem oceniana pod tym względem, bo najważniejsze w życiu jest to, że to mnie ma sprawiać przyjemność, ponieważ nam, na sam koniec, a się zacinam, na sam koniec życia ta osoba za mnie nie umrze.
Jakbyś mogła za mnie umrzeć, to bym ci to oddała, ale nie, słuchajcie. Historia ze slime jest taka, że dawno, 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 dawno temu, parę lat, dosłownie może dwa lata, oglądałam satysfakcjonujące filmiki ze Stanów na YouTubie i na Instagramie. Zaczęło się od tajskich lodów, od robienia tajskich lodów, jest mnóstwo filmików w internecie, jak się robi tajskie lody i mega mnie to jarało. I potem pewnym trafem przeskoczyłam na slime. Dużo oglądałam filmików ze Stanów i w sumie tylko i wyłącznie oglądam ze Stanów, gdzie widziałam, jak ludzie bawią się tym slime'em. Ogólnie ja uwielbiam takie gumowe rzeczy, glutki. Ja os- jestem osobą, która z plastyki i techniki w szkole zawsze miała szóstkę, kreatywne rzeczy zawsze mnie jarały i robienie takich rzeczy zawsze mnie jarało. Więc zaczęłam oglądać te slimy i naprawdę mega zaczęło mi się to podobać i zaczęłam się zastanawiać, czy ja bym to była w stanie zrobić w domu. I tak się zastanawiałam, no w sumie troszeczkę bym chciała, bo tak interesuje mnie ta faktura, którą ludzie się bawią na filmach, że chciałabym ją po prostu dotknąć, tak bardzo mnie to satysfakcjonuje. A na A S M R to już w ogóle przepadałam, naprawdę mega mnie to jarało i do dzisiaj jara. Więc yy, pamiętam, tego dnia zaczęłam po amerykańskich stronach, nigdy po polskich, nigdy nie uczyłam się z polskich stron, e, z polskich filmików. Zaczęłam oglądać przepisy na slime. No i wiecie, te przepisy były różne. Raz ktoś zdradził cały przepis, ale z początku naprawdę bardzo trudno było wyciągnąć przepis na slime ze Stanów, ponieważ zazwyczaj był napisany klej P V A. No na początku trudno mi było znaleźć taki klej i bardzo mało jest tak jakby z tyłu napisany skład kleju, więc nie ma takiego czegoś w Polsce, więc musiałam naprawdę próbować na wielu klejach. Plus bardzo często było to takie cwane, mam wrażenie, że te przepisy były podane i do tego aktywator, ale niestety bardzo mało osób zdradzało ten aktywator, ale w końcu dotarłam do takich filmików, z czego składa się aktywator i z czego mogę oczywiście korzystać. No i tak zaczęłam po prostu robić domowe slimy. Zaczęłam je sobie wymyślać, zaczęłam wymyślać różne przepisy, za-, zaczęłam patrzeć, jak to inni robią i tak zaczęłam robić po prostu w domu slime. Ale jeszcze wtedy go nie nagrywałam. Na moim kanale były gry, z których no po prostu nie byłam usatysfakcjonowana, w jaki sposób je prowadzę. To były Simsy. Jeżeli jesteś tutaj ze mną od samego początku i pamiętasz te Simsy, to napisz w komentarzu. Nie martwcie się, w końcu będą Simsy na moim kanale w innym wydaniu, ładniejszym, więc mega się cieszę. I pamiętam, że wtedy, kiedy były te Simsy, ja sobie ćwiczyłam w domu ten slime i mega mi się on spodobał. I pewnego dnia ten slime zauważyłam, że pojawił się w Biedronce. Ten cały taki w kubeczku, ten taki popularny slime. I ja tak, o wow, muszę to spróbować. I poleciałam do tej Biedronki. To była Biedronka w Warszawie, gdzie takie rzeczy jest naprawdę bardzo trudno zdobyć. I znalazłam ostatni slime. Wykonałam go na filmiku. Pamiętam, to jest mój pierwszy film na kanale ze slime'em, gdzie on po prostu się tak odbił echem, że faktycznie ludziom się podoba. I zaczęli do mnie przychodzić i mnie obserwować. Więc ja automatycznie kupiłam kolejny slime i nagrałam go. Oczywiście ten slime był z Biedronki i nagrałam go na kanał. I tak zaczęłam nagrywać te slimy, ale słuchajcie, te slimy z Biedronki, no nie do końca byłam z nich usatysfakcjonowana, Z jej formy i nie do końca chciałam polecać tego produktu, zresztą też nie do końca byłam na nim przekonana na filmiku i to było widoczne. Więc w pewnym momencie zaczęłam robić swoje slajmy i też tym oto sposobem zaczęliście przybywać na mój kanał i też to do dzisiaj zostało. Gdyby mnie to nie satysfakcjonowało, to totalnie nie robiłabym slime'ów przez dwa lata, ale to się tak rozwinęło, tak zrobiło się fajne, że naprawdę zaczęłam robić, robić, robić i naprawdę szykuję dla Was coś slime'owego w tym roku, więc mam nadzieję, że Wam się spodoba. Słuchajcie, tak lubię slimy, mega mi sprawiają przyjemność, zabawa, głos, dźwięk, kolor, dodatki to jest coś, co kocham i polecam każdemu. Jeżeli macie chwilę i macie swój sposób na relaks, to uważam, że to jest super sposób, jeżeli to jest mój sposób na relaks, plus mogę Wam to pokazać w internecie, zmontować filmik, co nie zawsze jest łatwe, to naprawdę mega się cieszę. Lub na przykład kogoś nauczyć tego slime'a, to też jest naprawdę super. Więc moi drodzy, to jest cała historia o slime i od teraz, kiedy ktoś będzie pytał się znowu o slime, a dlaczego, a nie jesteś za stara, będę Ci odsyłać do tego filmu na sam koniec, żebyś sobie zobaczył, dlaczego tak naprawdę robię slime. Więc moi drodzy, dobra, ja dziękuję Wam za tą niedzielę. My widzimy się w poniedziałek na odcinku mnie na kanale, gdzie na karcie społeczności macie obrazki, gdzie możecie wybrać dodatki do slime, więc mam nadzieję, że tam jesteście i klikacie, a ja tymczasem życzę Wam miłego, słonecznego dnia, troszeczkę lata, uważajcie na zdrowie, trzymajcie się, cześć kochani, pa!